Czuję się wywołana do tablicy. To, to absolutnie nie, znaczy PiS mówi swoje, ale to między innymi Piketty i bardzo dużo naukowców skandynawskich mówi o kryzysie demokracji liberalnej, która odchodzi w takim rozumieniu też instytucji. Dlatego, że jeśli pozwolicie Państwo jedno zdanie na ten temat. Dlatego, że demokracja liberalna jest oparta na instytucjach. Oczywiście ma pan rację, trójpodział władzy, niezawisłość sądu, to są, to są fundamenty niewzruszalne w, dem- w państwie demokratycznym. Problem polega na tym, żeby, i ja nie wiem, jaka będzie nazwa takiej demokracji. Jedna z tych nazw to jest demokracja y, uczy, albo partycypacyjna, albo uczestnicząca, a to się łączy z demokracją deliberatywną, że jest taki trend w Europie i wydaje mi się, że będzie się nasilał, a nie słabł, żeby wciągać jak największe masy obywateli w podejmowanie decyzji. Nie tylko raz na cztery lata przy urnie wyborczej, ale właśnie w to uczestniczenie w, w debatach, w podejmowanie decyzji na, na najniższym szczeblu.
No to, to są panele deliberatywne właśnie w Danii, które na przykład się...
No oczywiście, dlatego mówię, no Skandynawia w tym faktycznie jest rozwinięta. Oczywiście możemy spojrzeć na Szwajcarię z ich referendami, ale to pozwolę sobie kwestionować tę, tę, tę formę. To ja bym powiedziała tak, obrońmy państwo demokratyczne, a potem się zastanówmy jeszcze jak.